Kupujemy dzisiaj w tym odcinku. Lecimy, kupujemy. Czekajcie. Proszę. Już kupiona. Tu robi. W ostatnim e, nie nagrywałem wam tego, ale kupiłem pole. To jest najlepsze. Ta bokiem akurat nie lata. Ale lecimy na gospę. No. No i jeszcze nie wleciał drugi film, ale już, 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 już za parę minut albo godzin, nie wiem. Ale wleci. Chyba. O, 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 coś, coś z tym nie... Czemu ja przejechałem? Następny odcinek będzie z siania. Slajdzik. Betka przed chatą, a ja się oczywiście zapomniałem dodać, zostawiajcie suba i łapkę w górę. A ja się z wami żegnam. Nara.